Warszawa, sierpień 1944. W gruzach poddasza na ulicy Długiej leży młody powstaniec z karabinem, który kupił za butelkę wódki od dezertera. Towarzysze śmieją się. Ten złom, nie trafisz nim świniopasa. Ale gdy pierwsza kula przeszywa hełm niemieckiego snajpera o świcie, śmiech milknie. Za 3 dni ten tani Mauser zapisze się legendą. 15 wrogów, 15 strzałów, a człowiek za spustem okaże się kimś, kogo nawet śmierć się bała. Paweł Kowalski miał 23 lata, gdy Powstanie Warszawskie wybuchło 1 sierpnia 1944 roku. Urodził się w Wołominie, niewielkim miasteczku pod Warszawą, gdzie ojciec prowadził małą stolarnię, a matka trzymała rodzinę razem na modlitwie i wierze. W 1939 roku, gdy Niemcy wkroczyły do Polski, Paweł miał 18 lat. Za młody, by walczyć w regularnej armii, ale wystarczająco dorosły, by wiedzieć, że jego świat właśnie się skończył. Przez 5 lat okupacji pracował w fabryce na Woli, produkującej części do niemieckich pojazdów wojskowych. Każdego dnia przechodził obok plakatów z twarzami rozstrzelanych, obok murów getta, obok niemieckich patroli z psami. Każdej nocy zasypiał do odgłosów strzałów, wybuchów, krzyków. Fabryka była klatką, ale pozwalała przeżyć. I Paweł przetrwał. Cicho, niewidzialnie, jak tysiące innych Polaków, którzy czekali na swoją godzinę. W lipcu 1944 roku Armia Radziecka zbliżała się do Wisły. W Warszawie szeptano: czas nadszedł. Armia Krajowa przygotowywała powstanie, które miało wyzwolić stolicę przed wejściem Sowietów. Paweł dostał wiadomość przez kuzynkę, która należała do sieci łączników. Zgłoś się do magazynu przy Okopowej. Potrzebują ludzi. Nie wahał się. Przez 5 lat czekał na ten moment. Magazyn był zrujnowaną piekarnią, w której Armia Krajowa przechowywała nielegalną broń. Było jej niewiele. Kilka pistoletów, granaty domowej produkcji, kilka karabinów zdewastowanych przez czas. Dowódca oddziału, kapitan Ryś, miał zmarszczone czoło i oczy człowieka, który widział za dużo śmierci. Przyglądał się Pawłowi długo. Masz doświadczenie z bronią? Zapytał. Nie, panie kapitanie, odpowiedział Paweł szczerze. Niemcy cię kiedykolwiek aresztowali? Nie. A dlaczego chcesz walczyć? Paweł przez chwilę milczał. Potem powiedział cicho, bo nie mogę już żyć jak zwierzę w klatce, bo jeśli nie teraz, to nigdy. Kapitan skinął głową. Dał mu stary karabin Mauser, brudny, porysowany, z przerdzewiałą lufą i pękniętą kolbą sklejoną drutem. Paweł wziął go w ręce i poczuł jego wagę. Ciężki, niezgrabny, pachnący smarem i rdzy. To wszystko, co mamy, powiedział kapitan. Nauczysz się. Inni powstańcy spojrzeli na niego z politowaniem. Jeden z nich, doświadczony żołnierz o pseudonimie Młot, parsknął śmiechem. Ten złom? Kowalski, lepiej weź kij.
Przynajmniej nie odpali ci w twarz. Śmiechy rozeszły się po grupie. Paweł zacisnął zęby i nic nie odpowiedział. Wiedział, że słowa nic nie zmienią. Tylko czyny liczyły się teraz. 1 sierpnia, godzina W, 17. Powstanie wybuchło. Warszawa zamieniła się w pole bitwy. Paweł i jego oddział uderzyli na posterunek niemiecki przy ulicy Długiej. Walka była chaotyczna, brutalna. Strzały, krzyki, dym. Niemcy odpowiedzieli ogniem z karabinów maszynowych. Powstańcy padali jeden po drugim. Paweł trzymał Mausera, próbując wycelować, ale lęk i chaos paraliżowały jego ręce. Strzelił raz. Kula uderzyła w mur metr od celu. Strzelił drugi raz. Znowu pudło. Kowalski, przykryj się, wrzasnął ten młot. Ten złom ci nie pomoże. Paweł poczuł upokorzenie głębsze niż kiedykolwiek. Nie tylko broń była bezużyteczna, on sam był bezużyteczny. Spędził 5 lat czekając, by coś znaczyć, a teraz, gdy przyszła chwila prawdy, zawiódł. Powstańcy zdobyli posterunek, ale stracili 6 ludzi. Paweł ocalał, ale widział w oczach towarzyszy tylko pogardę. Tej nocy, w piwnicy przy Długiej, którą zajęli jako prowizoryczną bazę, Paweł siedział sam w kącie, czyściąc Mausera. Każdy ruch był precyzyjny, metodyczny. Oczyścił lufę, naoliwił zamek, naprawił spust. Myślał o ojcu, który nauczył go precyzji w pracy przy drewnie. Każda rzecz, jeśli traktujesz ją z szacunkiem, odwdzięczy ci się, mawiał ojciec. Paweł wiedział, że Mauser był zużyty, ale nie beznadziejny. Potrzebował tylko cierpliwości. O świcie 3 sierpnia kapitan Ryś wyznaczył Pawła i 3 innych na stanowisko obserwacyjne na poddaszu zrujnowanej kamienicy. Niemcy ustawili snajperów na dachach naprzeciwko. Zabijają każdego, kto się pokaże na ulicy. Musicie ich wyeliminować. Paweł wziął Mausera i wspiął się na poddasze. Lato było gorące. Powietrze gęste od dymu i kurzu. Przez wyrwę w dachu widział ulicę Długą, pustą, martwą. Po drugiej stronie, na dachu budynku przy skrzyżowaniu, zauważył ruch, błysk szkła, luneta. Tam, szepnął Paweł. Niemiecki snajper. Młot spojrzał przez lornetkę i skinął głową. Widzę go, ale w życiu go nie trafisz z tego złomu, Kowalski. Za daleko. Paweł nie odpowiedział. Położył się, oparł Mausera o belkę, wycelował. Oddech, głęboki, powolny, tętno, stabilizuj. Celownik wyśrodkuj. Palec na spuście, delikatnie. Strzelił. Kula przecięła powietrze z cichym świstem. Sekundę później niemiecki snajper osunął się, ciało bezwładne, krew spływająca po czerwonych dachówkach. Cisza. Młot patrzył z niedowierzaniem. Kurwa, on trafił. Paweł przeładował Mausera, ręce stabilne, oczy zimne. Nie czuł triumfu. Czuł tylko spokój. Warszawa w sierpniu 1944 roku była miastem umarłych i umierających. Ulice pokrywały gruz, popiół, ciała. Niemcy, zaskoczeni wybuchem powstania, Odpowiedzieli brutalną siłą. Czołgi wjechały na Wolę, SS i Wehrmacht rozpoczęli masowe egzekucje cywilów. Powstańcy walczyli desperacko, bronili każdej ulicy, każdego budynku, ale nie mieli broni, amunicji, wsparcia. Obietnica radzieckiej pomocy okazała się kłamstwem. Armia radziecka zatrzymała się na wschodnim brzegu Wisły i obserwowała, jak Warszawa umiera. W tym piekle Paweł Kowalski stał się cieniem. Poddasze przy Długiej, gdzie się zakwaterował z trzema innymi powstańcami, zamieniło się w jego świat. Cztery ściany, dziury w dachu, deski pokryte kurzem i krwią. Temperatura wznosiła się do 40 stopni w południe. Woda była na rację, jedzenie niemal żadne. Kromka czarnego chleba dziennie. Czasem konserwa z niemieckiego zrzutu przechwyconego przez powstańców. Paweł jadł mało, pił jeszcze mniej. Jego umysł skoncentrowany był na jednym. Mauser, cel, strzał. Pierwszego dnia eliminacji snajperów, po tamtym pierwszym trafieniu, Młot i inni zaczęli traktować Pawła inaczej. Nie z szacunkiem jeszcze, to przyszło później, ale z pewną ostrożnością. Może ten złom jednak działa, powiedział jeden z nich. Grom, młody chłopak z Pragi, którego rodzina została wymordowana w pierwszym dniu okupacji. Drugiego dnia, o świcie, Paweł zauważył ruch na dachu budynku przy ulicy Miodowej, 200 metrów dalej. Niemiecki snajper ustawiał stanowisko. Worki z piaskiem, lornetę, karabin z optycznym celownikiem. Paweł obserwował cierpliwie. Nie spiesz się, poczekaj na idealny moment. Niemiec usiadł, oparł karabin, zaczął skanować ulicę. Paweł wiedział, że ma jedną szansę. Jeśli spudłuje, Niemiec dowie się, że jest obserwowany i zmieni pozycję. Paweł wycelował. Oddech głęboki, palec na spuście. Strzelił. Niemiec padł. Dwa, powiedział Paweł cicho. Grom spojrzał na niego z mieszaniną podziwu i strachu. Jak ty to robisz? Ten karabin jest do niczego. Paweł wzruszył ramionami. To nie karabin, to umiejętność. Ale prawda była głębsza. Paweł wiedział, że Mauser był niedoskonały. Lufa zużyta, celownik nieregularny. Ale przez dni treningu, obserwacji, prób i błędów nauczył się kompensować każdą wadę. Wiedział, że kula odchyla się lekko w lewo na 100 metrów, że trzeba podnieść lufę centymetr wyżej na każde 50 metrów dystansu. Wiedział, że wiatr w Warszawie wieje głównie z północy, że ciepłe powietrze nad gruzami zmienia trajektorię pocisku. Wiedział, że nie mógł polegać na technologii, musiał stać się narzędziem. Trzeciego dnia Niemcy zaczęli podejrzewać. Dowódcy Wehrmacht zrozumieli, że tracą snajperów, jeden po drugim, cicho, precyzyjnie. Zaczęli wysyłać patrole, przeszukiwać budynki. Paweł i jego towarzysze musieli przemieszczać się co kilka godzin, zmienić stanowiska, unikać wykrycia. Każde przemieszczenie było ryzykiem.
Ulice patrolowane, miny na niektórych rogach, czołgi na skrzyżowaniach. Paweł zabił trzeciego snajpera przy ulicy Freta, czwartego na dachu kościoła Świętego Jacka, piątego, szóstego, siódmego. Każdy strzał był obliczony, każde trafienie perfekcyjne. Młot, który początkowo szydzil, teraz obserwował Pawła z czcią. Nie jesteś człowiekiem, Kowalski. Jesteś maszyną. Ale Paweł nie czuł się maszyną. Czuł ciężar. Każdy Niemiec, którego zabił, był czyimś synem, może bratem. Ale też wiedział, że każdy niemiecki snajper zabił powstańców, cywilów, dzieci. Wiedział, że walka nie była o osobistą zemstę, była o przetrwanie narodu. Polska nie mogła umrzeć. I jeśli jego rola była być tym, który zabija z cienia, to niech tak będzie. Czwartego dnia, gdy Paweł celował do ósmego snajpera, coś się zmieniło. Niemiec, młody, może dwudziestoparoletni, siedział na dachu z fotografią w dłoni. Paweł widział to przez szczeliny. Twarz kobiety, może żona, może matka. Niemiec całował fotografię, schował ją, wziął karabin. Paweł wycelował. Oddychał. Myślał, on też ma rodzinę, on też chce przeżyć. Ale potem przypomniał sobie, ten sam Niemiec za chwilę wyceluje w Polaka, w powstańca, w dziecko niosące wiadomość i zabije bez wahania. Paweł strzelił. Niemiec padł. 8, powiedział cicho. Piątego dnia Ryś przyszedł na poddasze. Jego twarz była poważna, zmęczona. Kowalski, Niemcy zwiększyli obecność snajperów. Wiedzą, że coś się dzieje. Musisz być ostrożny. Rozumiem, panie kapitanie, ale potrzebujemy cię. Każdy niemiecki snajper, którego eliminujesz, ratuje dziesiątki naszych. Nie przestawaj. Paweł skinął głową. Nie potrzebował motywacji. Wiedział, co musi robić. Szóstego dnia zabił dziewiątego, 10., 11. Każdy strzał był coraz trudniejszy. Niemcy ukrywali się lepiej, zmieniały taktyki, ustawiały pułapki, ale Paweł był cierpliwy. Obserwował przez godziny, czekał na jeden ruch, jedną sekundę nieuwagi. 12. snajpera zabił o zachodzie słońca. Kula przecięła różowe niebo i uderzyła Niemca prosto w głowę. 13. Nad ranem mgła pokrywała Warszawę, ale Paweł widział zarys wystarczający, by wycelować. 14. Południe, gdy słońce oślepiało, ale Paweł używał cienia budynku jako maskowania. Siódmego dnia, trzeciego od rozpoczęcia eliminacji, Paweł miał już 14 Niemców na koncie. Młot, Grom i inni powstańcy obserwowali go z czcią graniującą z lękiem. On nie jest jednym z nas, szeptał Grom. On jest czymś innym. Ale Paweł czuł się bardzo ludzki. Czuł ból w ramionach od trzymania Mausera przez godziny. Czuł głód, pragnienie, wyczerpanie. Czuł ciężar zabijania. Każdej nocy zamykał oczy i widział twarze. Niektórzy niemieccy snajperzy byli starzy, doświadczeni, Inni młodzi, przerażeni. Ale wszyscy byli wrogami. I wszyscy musieli umrzeć, by Warszawa mogła żyć. Ósmego dnia o świcie Paweł zobaczył ostatniego snajpera. Niemiec był inny, starszy, spokojniejszy, profesjonalista. Ustawił się na dachu budynku przy Krakowskim Przedmieściu, pozycja idealna, kontrola nad całą ulicą. Paweł wiedział, że ten Niemiec nie popełni błędu, ale też wiedział, że nie może pozwolić mu żyć. Przygotował się. Oddech, celownik, palec na spuście. Ale Niemiec poruszył się w ostatniej sekundzie. Kula Pawła chybiła o centymetr, uderzyła w mur. Niemiec natychmiast zareagował, wycelował w stronę Pawła. Strzał. Kula przeszyła powietrze obok głowy Pawła, roztrzaskała belkę. Kurwa, wrzasnął młot. On wie, gdzie jesteśmy. Paweł nie panikował. Przeładował, wycelował ponownie. Niemiec już się przemieszczał. Paweł oddychał, stabilizował, strzelił. Kula trafiła Niemca w klatkę piersiową. Padł. Paweł opuścił Mausera. Ręce drżały. 15, powiedział cicho. Młot patrzył na niego w ciszy. Potem powiedział: Kowalski, jesteś legendą. Ale Paweł nie czuł się legendą. Czuł się tylko żołnierzem, który robił to, co musiał. Niemieccy dowódcy w Warszawie nie byli głupcami. Kiedy raporty zaczęły napływać, 15 snajperów zabitych w 3 dniach, wszystkie strzały precyzyjne, wszystkie ofiary elitarnej jednostki, generał SS Erich von dem Bach-Zelewski zażądał wyjaśnień. Jak to możliwe? Wrzasnął do swojego adiutanta. 15 najlepszych strzelców wyborowych. Oni przeszli szkolenie, mają najlepszy sprzęt, pozycje strategiczne. Jak banda polskich partyzantów może ich eliminować tak szybko? Adiutant, major Hartmann, starał się zachować spokój. Herr General, raporty wskazują, że działa jeden snajper. Prawdopodobnie członek Armii Krajowej, umiejętność wyjątkowa, pozycja mobilna. Nasze jednostki nie mogą go zlokalizować. Von dem Bach uderzył pięścią w stół. Jeden człowiek? Jeden? Nie mógł uwierzyć. Przez 5 lat okupacji Niemcy kontrolowali Polskę żelazną pięścią. Terror, egzekucje, obozy zagłady. Polacy mieli być zniszczeni, zdemoralizowani, niezdolni do oporu. A teraz jeden polski snajper, prawdopodobnie z przestarzałym karabinem, eliminował niemiecką elitę jak muchę. To nie była tylko kwestia strat militarnych, to była psychologiczna klęska. Niemieccy snajperzy, którzy wcześniej czuli się nietykalnie, teraz bali się pokazać na dachach. Żołnierze Wehrmacht zaczęli szeptać o polskim duchu, o niewid widocznym śmierci. Morale spadło. Strach rozprzestrzeniał się. Von dem Bach rozkazał uderzenie odwetowe. Niemcy zbombardowali całą ulicę Długą, zniszczyli dziesiątki budynków, zabili setki cywilów. Ale Paweł i jego oddział przenieśli się wcześniej. Byli cieniami, niemożliwi do złapania. Major Hartmann próbował zrozumieć, jak polski powstaniec mógł osiągnąć taką precyzję. Może ma szkolenie wojskowe, Może jest przedwojennym oficerem. Ale wywiad doniósł, Paweł Kowalski był zwykłym robotnikiem fabrycznym. Żadnego szkolenia militarnego, żadnego doświadczenia bojowego przed powstaniem. Po prostu człowiek, który nauczył się strzelać, bo musiał. To było dla Niemców nie do pojęcia. Ich ideologia opierała się na przekonaniu o wyższości niemieckiej, o słabości i niższości Polaków. A jednak ten niższy Polak pokonał ich najlepszych. To zaprzeczało wszystkiemu, w co wierzyli. Hartmann zaczął badać zjawisko głębiej. Znalazł raporty z innych obszarów Warszawy. Polscy powstańcy, pomimo braku sprzętu, walczyli z desperacką odwagą. Kradli niemiecką broń z ciał zabitych żołnierzy. Budowali barykady z gruzów, organizowali szpitale w piwnicach. Ich duch nie został złamany przez 5 lat terroru. Wręcz przeciwnie, zahartował się. To nie ma sensu, powiedział Hartmann do swojego kolegi kapitana Schmidta. Powinni byli się poddać w pierwszym tygodniu. Nie mają szans wygrać. Schmidt, starszy oficer, który walczył na froncie wschodnim, pokręcił głową. Ty nie rozumiesz Polaków, Hartmann. Oni nie walczą, żeby wygrać. Oni walczą, żeby udowodnić, że istnieją. Dla nich kapitulacja to śmierć duszy. Wolą umrzeć z bronią w ręku, niż żyć jako niewolnicy. Hartmann poczuł niepokój. Przez lata służby w okupowanej Polsce widział Polaków jako ciche, posłuszne ofiary. Teraz rozumiał, że to była maska. Pod nią tlił się ogień, który teraz eksplodował. Niemcy próbowali nowych taktyk. Wysłali kontrsnajperów, elitarne jednostki SS przeszkolone w Berlinie, wyposażone w najnowsze karabiny Kar 98K z optycznymi celownikami. Ich zadanie – znaleźć i zabić polskiego snajpera. Pierwszy kontrsnajper Feldwebel Müller był weteranem z frontu wschodniego. Zabił 27 radzieckich snajperów. Przyjechał do Warszawy z pewnością siebie graniczącą z arogancją. Ten polski amator? Dam mu lekcję. Müller ustawił się na dachu hotelu Bristol. Pozycja doskonała. Widok na pół śródmieścia. Przez dzień obserwował, czekał. Widział ruchy powstańców, sporadyczne strzały, przemieszczenia. Ale nie widział polskiego snajpera. Drugiego dnia Müller zobaczył błysk. Odbicie słońca od lufy, dwa budynki dalej. Mam cię, szepnął. Wycelował, oddychał, strzelił. Ale to była pułapka. Paweł umieścił kawałek lustra na dachu jako przynętę. Müller zdradził swoją pozycję. Paweł ukryty trzy budynki dalej wycelował. Strzelił. Müller padł, kula przeszyła jego szyję. Drugi kontrsnajper, Hauptscharführer Koch, był ostrożniejszy. Nie pokazywał się, przemieszczał co godzinę, używał maskowań. Przez 3 dni polował na Pawła bez rezultatu. Czwartego dnia zrobił błąd. Zapalił papierosa w cieniu. Dym wydał jego pozycję. Paweł strzelił. Koch umarł z papierosem w ustach. Von dem Bach był wściekły. Dwóch najlepszych, jak? Hartmann nie miał odpowiedzi. Prawda była prosta.
ale nie do zaakceptowania. Polski snajper był lepszy nie przez sprzęt czy szkolenie, ale przez motywację. Walczył za swój dom, za swój naród, za swoją duszę. Niemieccy snajperzy walczyli za ideologię, za rozkazy, za Führera. Różnica była fundamentalna. Niemcy zaczęli unikać dachów. Snajperzy, którzy przeżyli, odmawiali misji. Morale załamało się. Polscy powstańcy zauważyli zmianę. Mniej ostrzału z góry, więcej swobody na ulicach. Paweł Kowalski stał się legendą nie tylko wśród powstańców, ale też wśród wrogów. Von dem Bach w desperacji rozkazał całkowite zniszczenie Śródmieścia. Samoloty Stuka bombardowały dzielnicę przez tydzień. Tysiące cywilów zginęło. Budynki zamieniły się w gruz. Ale Paweł przeżył, ukryty w piwnicach, przemieszczając się przez kanały. Hartmann, obserwując zniszczenie, zrozumiał prawdę. Niemcy przegrali nie militarnie, ale psychologicznie. Nie potrafili złamać ducha polskiego. I ten duch ucieleśniony w jednym człowieku z taniego Mausera okazał się silniejszy niż cała potęga III Rzeszy. Powstanie Warszawskie trwało 63 dni. 63 dni desperackiej walki, heroizmu, męczeństwa. Niemcy, wściekli na opór, zniszczyli miasto metodycznie. Dzielnica po dzielnicy, ulica po ulicy, zbombardowali szpitale, kościoły, szkoły. Zamordowali 200 tysięcy cywilów. Warszawa zamieniła się w morze ruin. 2 października 1946 roku generał Antoni Chruściel-Monter, dowódca powstania, podpisał kapitulację. Armia Krajowa wyczerpana, bez amunicji, bez nadziei, złożyła broń. Powstańcy otrzymali status jeńców wojennych, rzadkie uznanie od Niemców i zostali deportowani do obozów. Cywili wywieziono, Warszawa opustoszała. Paweł Kowalski przeżył. Przez 63 dni walczył jako snajper, zabijając 38 niemieckich żołnierzy, najwięcej w całym powstaniu. Jego Mauser, tani złom, stał się symbolem. Powstańcy mówili, jeśli Kowalski może z tym karabinem, to my możemy z czymkolwiek. Gdy kapitulacja nadeszła, Paweł został aresztowany przez Wehrmacht. Oficer, który przyjmował jeńców, spojrzał na niego, wychudzonego, brudnego, wyczerpanego i zapytał, czym się zajmowałeś w powstaniu? Paweł odpowiedział cicho, byłem snajperem. Oficer zmrużył oczy. Snajperem? Z czym? Paweł pokazał Mausera. Oficer wziął go, obejrzał, parsknął śmiechem. Z tym złomem? Niemożliwe. Ale major Hartmann, który był obecny, rozpoznał Pawła z raportów wywiadu. Podszedł, spojrzał mu w oczy długo. Potem powiedział po polsku z akcentem, ty jesteś tym snajperem, tym, który zabił 15 naszych w 3 dni. Paweł nie odpowiedział. Hartmann skinął głową z czymś, co wyglądało jak szacunek. Byłeś godnym przeciwnikiem. Potem rozkazał żołnierzom traktować go dobrze. Jeździ do obozu jako jeniec wojenny. Paweł spędził resztę wojny w Oflagu, obozie dla oficerów i żołnierzy Armii Krajowej. Warunki były ciężkie, ale nie tak brutalne jak w obozach koncentracyjnych. Przeżył, żywiony nadzieją, że Polska jeszcze będzie wolna. Gdy wojna się skończyła w maju 1945 roku, Paweł wrócił do Warszawy. Miasto, które znał, nie istniało. 85% budynków zniszczonych, ulice pokryte gruzem, cisza jak na cmentarzu. Ale Polacy wracali. Z obozów, z wygnania, z ukrycia. Zaczęli odbudowywać, cegła po cegle, ulica po ulicy. Paweł dołączył do nich. Pracował jako stolarz, jak ojciec przed wojną. Nie mówił o wojnie, o powstaniu, o snajperowaniu. Żył cicho, skromnie, ale inni pamiętali. Powstańcy, którzy przeżyli, opowiadali historię o Kowalskim z Mausera, o człowieku, który z taniego karabinu zabił tuziny Niemców, o legendzie, która udowodniła, że Polak z niczym może pokonać wroga z wszystkim. W 1956 roku, gdy odwilż polityczna pozwoliła na oficjalne uznanie powstańców, Paweł otrzymał medal Wojska Polskiego. Ceremonia była skromna, w małym urzędzie w odbudowanej Warszawie. Oficer wręczył medal, uścisnął dłoń. Dzięki takim jak ty, Polska przetrwała. Paweł przyjął medal, ale nie czuł dumy. Czuł tylko smutek za tymi, którzy nie przeżyli. Za 200 tysiącami warszawiaków, za milionami Polaków, za narodem, który zapłacił najwyższą cenę. W latach 70., gdy Paweł był już starcem, dziennikarze znaleźli go. Chcieli wywiadu, chcieli usłyszeć heroiczne historie. Paweł odmówił przez długi czas, ale w końcu zgodził się opowiedzieć. Czemu walczyłeś? Zapytał dziennikarz. Wiedziałeś, że nie macie szans. Paweł pomyślał długo, potem powiedział: walczyłem, bo nie mogłem nie walczyć. Polska była w moim sercu, w mojej duszy. Jeśli nie ja, to kto? Jeśli nie teraz, to kiedy? A ten Mauser? Zapytał dziennikarz. Wszyscy mówią, że był bezużyteczny. Paweł uśmiechnął się. Pierwszy raz od lat. Mauser był tylko narzędziem. Liczyło się to, co w sercu. I w sercu miałem Polskę. Paweł Kowalski zmarł w 1989 roku, w rok przed upadkiem komunizmu, w rok przed tym, jak Polska odzyskała pełną wolność. Jego pogrzeb był skromny, ale powstańcy, którzy jeszcze żyli, przyszli oddać hołd. Młot, teraz 80-letni, stanął przy grobie i powiedział: Kowalski udowodnił nam, że nie potrzeba drogiego sprzętu. Potrzeba tylko odwagi i wiary. Mauser, którym Paweł walczył, zachował się. Dziś jest w Muzeum Powstania Warszawskiego w gablocie z tabliczką Karabin Mausera, używany przez Pawła Kowalskiego, snajpera Armii Krajowej. Z tym tanim karabinem zabił 38 niemieckich żołnierzy podczas Powstania Warszawskiego 1944. Tysiące osób przechodzą obok tej gabloty co roku. Patrzą na porysowany, sklejony karabin i czytają historię. I rozumieją prawdę, że wielkość nie pochodzi ze sprzętu, ale z ducha. Że naród, który odmawia umrzeć, nie może być zniszczony. Że Polska nawet w gruzach zawsze powstanie. Legenda Pawła Kowalskiego żyje.
Nie jako bohater nieomylny, ale jako człowiek zwykły, który w nadzwyczajnych czasach zrobił nadzwyczajne rzeczy. Przypomina nam, że każdy z nas, niezależnie od tego, kim jesteśmy, może zmienić historię. Wystarczy odwaga, wiara i serce pełne miłości do ojczyzny. Ta historia Pawła Kowalskiego to tylko jedna z tysięcy nieznanych legend polskiego oporu. Jeśli ta opowieść poruszyła twoje serce, zapisz się na kanał, aby nie przegapić więcej niesamowitych historii o polskim heroizmie, o ludziach, którzy odmówili kapitulacji, o duchu, którego nic nie może złamać. Zostaw komentarz. Jakie inne historie powstańcze chcesz usłyszeć? I udostępnij ten film, by więcej ludzi poznało prawdę, że Polska nigdy nie umarła, bo w sercach Polaków zawsze płonie ogień wolności. Pamiętajmy o tych, którzy oddali wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie.